Sześć Boże, witam Was kochani bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiejszy fragment Ewangelii to Marek, pierwszy rozdział, wiersze 14 do 20, słowo do porównania w Biblii Tysiąclecia głosił Ewangelię Bożą, a w Biblii I Kościoła występując jako herold Ewangelii Boga. I to pokazuje doniosłość, ten przekład Biblii pierwszego Kościoła pokazuje doniosłość tej chwili, kiedy Jan zostaje uwięziony, na jego miejsce przychodzi ten zapowiedziany. Wypełniło się Słowo. Skończyła się misja Jana, zaczęła się misja Jezusa. Wystąpił jako herold, herold Ewangelii Boga. Kochani, ta wielkość Jezusa jest od samego początku przez Ewangelistę zaznaczona, tak żebyśmy mieli to doświadczenie, że właśnie w Jezusie wypełniła się zapowiedź i jesteśmy tego. Z spadkobiercami mamy w tym udział i możemy się tym ucieszyć i to należy, kochani, czynić. Niech to słowo da nam to poczucie i to przekonanie, że Jezus jest tym heroldem, który nastąpił po Janie, został przez Niego zapowiedziany, tak jak został zapowiedziany przez Stary Nowy Testament, a my jesteśmy tymi szczęściarzami, którzy w Jego misji możemy uczestniczyć. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do jutra.